Rozpoczęcie procesu manifestacji jest jak wyruszenie w ekscytującą podróż pełną nieoczekiwanych zwrotów akcji. Prawdziwe wyzwanie polega jednak na tym, że wiele osób napotyka przeszkody i poddaje się tuż przed osiągnięciem swoich celów. Wyobraź sobie, że jesteś na skraju spełnienia swoich marzeń, a niecierpliwość zasiewa ziarno zwątpienia. Twoja cierpliwość zostanie wystawiona na próbę podczas pokonywania krętej i nieprzewidywalnej drogi manifestacji. Nie tylko twoja cierpliwość, ale także wiara w proces zostanie wystawiona na próbę. To jak nieoczekiwany zwrot akcji w twojej własnej historii. Właśnie wtedy, gdy jesteś blisko celu, rozważanie poddania się może nieumyślnie przedłużyć oczekiwanie. Stoisz na progu swoich najśmielszych marzeń o krok od ich oszałamiającej realizacji. Ale oto zwrot akcji. Wszechświat ma talent do podsuwania subtelnych wskazówek, drobnych sygnałów, że twoja manifestacja wkrótce się urzeczywistni. To jak otrzymanie tajnego kodu od wszechświata, mrugnięcie okiem wskazujące, że twoje pragnienia są bliskie spełnienia. Ale tuż przed wielkim objawieniem wkrada się zwątpienie i nieumyślnie zamykamy drzwi do naszych marzeń. To jak rezygnacja z poszukiwania skarbu, gdy skrzynia jest praktycznie na widoku. A nikt z nas tego nie chce, prawda? Jak więc rozszyfrować te kosmiczne sygnały i upewnić się, że nie spowalniasz nieumyślnie własnego sukcesu? Wtedy dzieje się prawdziwa magia. To, co za chwilę ujawnię, zapewni ci niesamowity wgląd i strategię, działając jak system wczesnego ostrzegania dla twoich nadchodzących manifestacji. Wyobraź sobie, że masz moc przyspieszenia podróży swoich pragnień do realizacji, a nie tylko bycia świadkiem ich nadejścia. To prawda każde słowo, które właśnie przeczytałeś. Jestem tutaj, aby dać ci znać, jak podnieść poziom swojej gry w manifestację, a także kiedy i jak wykorzystać swoje pragnienia, które są bliżej niż myślisz. Zacznijmy od zrozumienia manifestacji i dlaczego się w nią angażujemy. Kiedy podejmujemy manifestację, zasadniczo tworzymy coś nowego. Przyciągamy do naszego życia coś, co nie jest widoczne w teraźniejszości. Chodzi o stworzenie innego wyniku rzeczywistości, odmiennej od naszych obecnych okoliczności. Najczęściej rozpoczynamy tę podróż, gdy zmagamy się z poczuciem niedostatku lub braku w naszym życiu.
To jak próba upieczenia ciasta bez wszystkich potrzebnych składników. Kiedy wypowiadamy uczucia takie jak nie mam wystarczająco dużo pieniędzy lub utknąłem w finansowym impasie, nieświadomie przygotowujemy się na trudną podróż. To jak próba zbudowania mostu do przyszłości z fundamentu niedostatku planu skazanego na niestabilną rzeczywistość. Prawdziwym kluczem do odblokowania magii manifestacji jest nie tylko zaglądanie przez okno swoich marzeń, ale wejście do pokoju pełnego obfitości i szczęścia. Tak dobrze słyszałeś. Droga do udanej manifestacji nie jest wybrukowana niedostatkiem. Chodzi o wyobrażenie sobie rzeczywistości, którą tworzysz jako pełnej bogactwa i radości. Nadszedł czas, aby przepisać scenariusz i stworzyć arcydzieło manifestacji, które emanuje z miejsca kwitnącej obfitości. Manifestacja zaczyna się od rozpoznania braku i przeskoczenia z tego stanu świadomości. Słuchaj uważnie, ponieważ oto prosta prawda. Jeśli chcesz zmienić swoje życie i powitać w nim nowe rzeczy, musisz zmienić sposób, w jaki to robisz. Wyobraź sobie, że naprawdę czegoś pragniesz i nieustannie skupiasz się na tym pragnieniu, chcąc go coraz bardziej, nawet jeśli trwa to wieczność. To jak bycie na niekończącej się kolejce górskiej pożądania. Ale oto sedno, jeśli chodzi o urzeczywistnianie swoich pragnień, musisz dokonać kluczowej zmiany, przejść od nieustannego pragnienia do rzeczywistego posiadania. To jest sekretny składnik, aby zamienić rzeczy w rzeczywistość. Zmień sposób, w jaki się czujesz, przejdź od poczucia braku do pewności, że już masz to, czego pragniesz. Jak to osiągnąć? Oto kluczowy wgląd, zagłęb się w dlaczego. Tak dobrze słyszysz. Skoncentruj swoją uwagę na energii, która już jest obecna. Zanurz się w odczuciach i dowodach na to, że już posiadasz to, czego pragniesz. Ożyw tę wymarzoną rzeczywistość. Teraz odpowiedzmy na wielkie pytanie, jak wygenerować te uczucia, nawet jeśli przedmiot twojego pożądania nie jest jeszcze fizycznie obecny. Kiedy manifestujemy, często manifestujemy uczucie, które, jak przewidujemy, rzeczy nam przyniosą. Nigdy nie chodzi o same przedmioty, czy to pieniądze, samochód, czy awans. Ostatecznym celem jest stan emocjonalny, który te zmanifestowane rzeczy nam zapewnią. Może to być ekscytacja, wolność, ulga lub jakakolwiek inna emocja. Utrzymuj swój umysł w zgodzie z tym. Skoncentruj swoją uwagę na emocjach.
Nadszedł moment prawdy i zidentyfikowaliśmy powszechne błędy popełniane podczas manifestacji. Nadszedł czas, aby oczyścić nasze umysły i zwrócić uwagę na sygnały, że nasze pragnienia są bliskie spełnienia. A teraz ekscytująca część, sekret rozpoznawania tych sygnałów zostanie za chwilę ujawniony. Te sygnały są rozproszone wszędzie jak niebiańskie okruchy, prowadzące nas do naszych tak długo oczekiwanych błogosławieństw. Jednak czekając na spełnienie naszych tęsknot, może nas ogarnąć zmęczenie. Tak urzeczywistnienie manifestacji jest znaczącą zmianą i często ta transformacja wydaje się niepokojąca lub negatywna. Możemy czuć, że poruszamy się w kierunku przeciwnym do tego, co manifestujemy. W rzeczywistości nasza podświadomość postrzega niebezpieczeństwo, gdy odbiegamy od naszych zwykłych rutyn. Sygnalizuje to naszemu mózgowi, wskazując na potencjalne zagrożenie. Tuż przed tym, jak nasza manifestacja ma się urzeczywistnić, możemy czuć się niespokojni. To może być również wszechświat, który nas testuje. Wszechświat ma swój sposób przygotowywania nas, aby kiedy nasza upragniona manifestacja się spełni, byliśmy gotowi ją przyjąć i przygotowani na to, co nadejdzie na naszej drodze. Jak możesz wytrenować swój umysł, aby czuć się bezpiecznie i cieszyć się radością z posiadania rzeczy, których pragniesz, nawet jeśli jeszcze ich nie ma? To jak pielęgnowanie specjalnej części twojego umysłu pozytywnymi myślami. Potwierdzasz sobie, że zmiana jest nie tylko dobra, ale także konieczna i bezpieczna dla twojego własnego dobra. Dzięki ciągłej praktyce zaczniesz obserwować tę transformację zachodzącą w tobie. Kiedy jest najlepszy czas, aby zaszczepić te myśli i uczucia w naszej podświadomości? Optymalny moment to tuż przed pójściem spać. Zastanawiasz się dlaczego. Kiedy zasypiamy, nasz mózg wchodzi w stan spokoju i wtedy nasza podświadomość chłonie wszystkie informacje, które otrzymuje. Jest to kluczowe, ponieważ większość tego, co kształtuje naszą rzeczywistość, to, co manifestujemy, dzieje się poprzez naszą podświadomość. Dlatego to, czym karmimy naszą podświadomość w tym krytycznym